Zabrałem się dzisiaj za budowę nowego epickiego domku, ale wiecie co? Tak gdzieś po dziesięciu sekundach mi się odechciało. Ale to budowanie jest męczące, co nie? Dlatego jako, że ja już tego nie skończę, to może poproszę moich widzów, żeby skończyli to coś, chociaż nie wygląda to zbyt ładnie. Więc wszedłem na mojego Discorda, a dokładnie na kanał ogłoszenia i byłem z wami szczery. Hej, nie chce mi się budować, pomocy, proszę. No, tak, i wysłałem to wiadomość i oczekiwałem, że ktoś bije. A no i w sumie zapomniałem podać I P, to może być w sumie kluczowa sprawa. Dobra, teraz już wszystko, mam nadzieję, że ktoś bije, oby. No i są moi zbawiciele, udało się! Nie muszę tego robić sam, jak dobrze! Ale zanim ich wypuszczę i zobaczę, co zrobią z moim domkiem, który wygląda aktualnie, jakby był po jednej wielkiej katastrofie nuklearnej, to mam do was ważne ogłoszenie! Przedwczoraj wystartował mój nowy sklep z koszulkami! Więc jeśli lubicie przygodę i szukacie epickich przygodowych koszulek, obczajcie koniecznie ten wzór! Macie go w linku w opisie, a dokładnie w pierwszym linku w opisie i podsyłajcie mi na Instagramie koniecznie zdjęcia, jak w nich chodzicie, wtedy wstawię je na odcinek. Tak, możecie pojawić się na odcinku, według mnie brzmi spoko. A teraz przydałoby się ich wypuścić w końcu chyba, co nie? Ale umowa to umowa, nie wypuszczę ich, jeśli nie będzie łapki w górę. Dlatego koniecznie w tym momencie ją zostawcie, zostawcie również suba, a ja wpiszę magiczną komendę set zero i poszło. Mam tylko nadzieję, że mnie nie okłamałeś i serio zostawiłeś łapkę w górę, bo jeśli tak, to, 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 to nie wiem co w sumie. Przyjdę i zjem ci jutro obiad? O, ja bym się bał, kurde bele, bo ja obiady to lubię jeść. Co, co w ogóle, co ja gadam, nieważne? A teraz wszyscy są już w końcu gotowi, więc oddam im w ich ręce moje piękne ruiny i zobaczymy, co zrobią z nimi przez dwadzieścia minut. Powodzenia, ziomeczki, to będzie ciężkie. trzy, dwa, jeden, start! Ruszyliśmy, pozostało dwadzieścia minut do końca! Przecież powiedziałem to przed chwilą, po co ja to powtarzam? Dobra, no zobaczmy, od czego tutaj zaczynają. Uhuhu, widzę, że nie wszyscy idą w ten sam kolor bloków co ja, bo ogólnie ten domek był zrobiony z okorowanego świerkowego pnia, ale niektórzy wolą różowy, znaczy różowy tu jest, a tu jest biały, okej. Mam tylko jedno bardzo ważne marzenie. Nie zróbcie z mojego domku McDonalda, dobra? Ani żadnej Biedronki, ani żadnego kantorka. Dlaczego tam coś było różowego? Big Mac, mam nadzieję, że to będzie tylko kolorowa piwnica, nie nic więcej. No jasne, tam było to, tutaj znowu logo McDonalda. Nie no, ale spoko, będę mieszkał w McDonaldzie, żaden problem, zawsze o tym marzyłem. Obudzę się w środku nocy i pójdę na nuggetsy, to jest plan życia. Jednak z tego co widzę, wszyscy ładnie idą tym schematem, który zacząłem na początku. I ja się cieszę, bo tu nie o to chodzi, żeby to zniszczyć i zbudować coś od nowa, tylko o to, żeby przerobić moją starą budowlę. No dobra, może nie starą, ale niedokończoną. W ogóle używam sobie tego jako parkura, świetna sprawa. O kurde bela, a to to co to? Czy mi się wydaje, czy to jest skrót od centrum handlowego? No tego to ja się nie spodziewałem kilka minut temu, jak budowałem te początki. W końcu postawiłem tylko z pięć filarów z drewna i ktoś zrobił z tego galerię handlową. Zaczyna się bardzo grubo, a dopiero kilka minut za nami. Łohoho, a tu wieżowiec, ale koks. Wpadłem właśnie na najlepszy pomysł na trolla, jaki tylko w życiu widziałem. Wiem, że nie powinienem nic nikomu tutaj robić, ponieważ oni budują, ale ten McDonald's mnie kusi, ja muszę coś z nim zrobić, nie ma innej opcji. Zwykle zamieniliśmy te bloki na jakieś śmieszne rzeczy, co nie? A co wy na to, Gdyby zamienić calutką działkę na... na piasek. Wiecie, co się wtedy stanie? Cały McDonald's zapadnie się pod ziemię. To jest plan życia. Komenda gotowa. Ja też. A czy wy jesteście gotowi? Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę, bo klikam go za trzy, dwa, jeden i... Wow, ale lag serwera, przepraszam. Zlogowałem mój własny serwer, nie wierzę. I jego działka właśnie się zapada pod... <laughs> Widzieliście to? O kurde bele. Dobra, to było za dużo. Goniczek wypadł poza świat, nie! Co ja zrobiłem? Przepraszam! Undo, już ci cofam ten domek. Halo, kto laguje? Będę udawał, że to nie ja, w końcu ja o niczym nie wiem. Widzę, że Goniczek się nie przyznaje do tego, że zlagował serwer. Jak ja nawet W E nie umiem używać. No, gościu, gościu, gościu. Ja dobrze widziałem, że to twój domek zamienił się na piasek, więc to jest twoja wina, ty go zlagowałeś. No dobra, nieważne, wszyscy wiemy, że to byłem ja, co nie? Ale mogę marzyć, że to chociaż raz nie ja wywalę serwer. Uhuhu, niektóre z tych domków będą serio przykozackie. O, dosłownie jeszcze prawie połowa czasu przed nami, więc wszystko może się zdarzyć. Na przykład ktoś może zbudować domek dla dorszów. I to jest plan. Ale Werciak, jak chcesz zrobić domek dla dorszów, to potrzebna tu jest jedna rzecz. Bo jakby domek dla dorszów bez dorszów, to może być problem, więc ja szybko dam ci tutaj trochę wody. Wspaniale! I dajmy tutaj sporo e, dorszów, tak. I czy świat nie stał się od razu piękniejszy? W końcu każdy chciałby mieszkać w domu z dorszami. O, tutaj na dole będzie piętro dla domowników, a do góry będą sobie mieszkać dorsze. Trzeba je oddzielić od siebie. Zapraszamy na piętro dorszów. No i tak powinno być od początku. Ja nie wiem, jak ty chciałeś zrobić dom dla dorszów bez dorszów. Przy okazji do końca zostały ostatnie trzy minuty. A w tym czasie ktoś z mojego projektu zrobił różowy domek. No nie będę ukrywał, że tego się nie spodziewałem, bo to było pewne, że ktoś zrobił różowy domek z tego, nie? I to jeszcze Sylwia, ty przeciwko mnie, naprawdę. Trochę mi smutno, bo nikt nie zrobił z tego żelaznego domku. Wszystkie są albo zielone, albo różowe, albo... Dobra, białe trochę prawie jak żelazo, nie? Chociaż ten jest trochę żelazny, co nie? Toj, toj, wejdź do toj toja, co? Zaczynam się mocno bać tego domku, bo w środku też dzieją się dziwne rzeczy. O, a stąd ktoś wyszedł tak ogólnie. Także mamy dziewięć losowych osób buduje, a nie dziesięć niestety. Ale ja mam pewien sposób na takie osoby, które wychodzą przed czasem. Trzeba wziąć pewien magiczny bloczek i postawić ich kilka, na przykład tutaj, tutaj, tutaj. No i zaraz zrobimy piękny show z fajerwerkami, ale do końca zostały trzy sekundy. trzy, dwa, jeden! Koniec czasu, koniec budowania, o kurde bele. Dlatego, że tak szybko minie się nie spodziewałem, więc może dam im jeszcze kilka minut. Niech mają cztery minutki! Powodzonka, ziomki! A ja dokończę mój piękny rytuał z tą nieskończoną pracą. Wspaniale, wybuchaj! Fajerwerki! Nowy rok! Woohoo! O nie, nie, wysadziłem też trochę rzeczy dookoła. No cóż, no takie tam ryzyko zawodowe, co nie? Ale to też trzeba dokończyć, więc drugiej fajerwerki lecimy! Sylwester dwa tysiące dwudziesty pierwszy! No i pół działki już nie ma. A więc dokładnie to dzieje się z osobami, które wychodzą w czasie odcinka. Ich działki znikają. A ja teraz zakopię się w tej choince i poczekam do końca czasu, bo zostały tylko trzy minuty. I jak czas się skończy, zaczniemy. Wow, wystraszyłem się. Z- zaczniemy ocenianie, co nie? Także do zobaczenia za trzy minuty. Te trzy minuty minęły jakoś dziwnie szybko. Całkiem możliwe, że to dlatego, że montuję ten odcinek i dlatego minęło wam to w sekundę, ale oficjalnie koniec czasu! Możemy lecieć z ocenianiem, nie? Oj, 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 będzie grubo. Dobra, no to co, od czego zaczynamy? Ja myślę, że od tej pracy, co nie? Jak to jest najpiękniejsza praca w tym odcinku! Nie wiem jak wy, ale ja bym zagłosował na dokładnie tę działkę! A jak już mówimy o głosowaniu, to pamiętajcie, że to wy w komentarzach wybieracie zwycięzcę tego odcinka, Dlatego na końcu napiszcie, kto według was wygrał! Ej, ale jednak tej pracy nie bierzcie pod uwagę, bo ona jest taka piękna, że pewnie by wygrała, ale wolę dać szansę tym takim skończonym pracom. Na przykład tej, która jest tuż obok. Werciak stworzyła dom dla żelaznych śledzi i to się szanuje. Jak wcześniej powiedziałem, do góry mamy dorsze, a na dole mamy mieszkanie dla nas, czyli dla mnie na przykład. Tu jest jakaś niespodzianka niby. Pod dynią nic nie ma, okej. Nie no, to jak nic nie ma, to nawet nie otwieram, nie? Dobrze, że powiedziałem, że tam nic nie ma, bo jeszcze niepotrzebnie by ją niszczył, czy coś w tym stylu. No dobra, nie wytrzymam, otwierajmy to. Uuu, różowe mieszkanko dla mnie, ale super! Nie no, ale jak miał wybierać, to szczerze mówiąc wolałbym chyba mieszkać z dorszami. To są porządne warunki do życia, co nie? Z całą rodzinką dorszy. Ej, słyszałem, czy ktoś zabija tam dorsza? O kurde bele, Werciaks, powiedz, że nie. Coś ty zrobiła z tym dorszem? Werciaks, nie wierzę! Uratuj go szybko, weź pomóż mi. Werciaks, proszę, pomocy, pomocy, uratuj, nie! Zabiłaś dorsza! Ja nie mam na ciebie słów, Werciaks. Poświęcę moje różowe mieszkanko jako grób dla tego wspaniałego dorsza. Także żyj dobrze. W sensie żyj, <laughs> już nie żyjesz w sumie. Ale tam umieraj dobrze i tę sprawę, my lecimy dalej do kolejnej pracy. A dalej mamy kompletne przeciwieństwo tego, co budowałem na początku. Wielkie centrum handlowe by Messi zero zero osiem. Gościu, ja po prostu nie wierzę, że ty zrobiłeś z mojego domku sklep. I to nie jeden, bo jest tu Ikea, jest tu MediaMarkt. Można kupić Nokia trzy trzy dziesięć za sto złotych. O, jest cegła, o kurde bele. Dobrze, dobrze, pasuje. A w Ikei co można kupić? O, o drzwi, super drzwi, ale najlepsze są te żelazne. O, a, aha, takie tam solidne drzwi, co nie? Ale spoko, jest jeszcze drugie piętro, więc lecimy do góry. Aha, co jest? Myślałem, że to jest winda, a to jest tylko jakaś podróbka windy. No nieźle, ale tak właśnie prezentuje się centrum handlowe, które ktoś zrobił z mojego domku. Wspaniale. Jednak ja wolałbym, żeby to był zwykły domek, na przykład ten, jak Sylwia zrobiła. Hotel żelaznego pod różowym dorszem. Uwaga, brak McDonaldów. Spoko, jakby wybaczam, bo tu jest ich wystarczająco dużo. Wspaniale, bo od razu na starcie zostaje dorsze na poczęstunek. Jest też staw, w którym mieszkają nasze kochane dorsze, ale my wchodzimy do środka. No i tak powinna wyglądać każda porządna chata. Podłoga z żelaza, wielki telewizorek, tutaj w ogóle epicka kuchnia i jeszcze pięterko do góry z sypialnią. A nawet stanowisko komputerowe do oglądania jakiejś farmy. Co, co to jest na tym obrazie? Halo? Ej, bo ja nie mam pojęcia, co, co to może być? Według mnie tutaj jakaś farma tam jest, ale napisała, że to jest kaczka. Może być też kaczka. No i co? Jeśli chodzi o ten kozacki domek, to tyle! Lecimy do piątej pracy! Wow, takiego klimaciku świąt to ja się nie spodziewałem. Normalnie drugi dzień grudnia, a to już choinka i śnieg? Nie wiem, no o mnie póki co to jedynie deszcz i jakieś świąteczne piosenki. Dobra, ale zobaczmy, jak to wygląda w środku. Aha, jakby kompletnie nic tu nie ma, wszystko jest puste. Szalona, wydałaś cały budżet na bombki i lampki i nie starczyło ci na meble w domu? Nie sądzę, żeby to był mądry pomysł, ale dobra, no. Jakby możemy się jakoś dogadać i jeśli mi pożyczysz tę choinkę, to ja ci mogę pożyczyć kilka mebli. O, na przykład, proszę bardzo, takie piękne czerwone łóżeczko, tutaj masz. Na dole ci mogę nawet położyć dywan i zrobić jakąś sofę, ale tak jak powiedziałem, za to będę oczekiwał pewnej zapłaty. A dokładniej kradnę twoją choinkę. Biorę ją do mojego ekwipunku i elo. Ona nawet tego nie widziała, ona nie wie, co się dzieje. Ej, no nie zauważyła nawet, że nie ma choinki. Szalona, tu była choinka! Gdzie jest choinka? Serio, ona nie wie, o co chodzi. Ona nie zauważyła, że tej choinki nie ma. Dobra, no jak nie, to nie, lecimy <laughs> dalej do Oskara. No i co mi zrobiłeś z choinką? Oddawaj choinkę! Wziąłem zamiast za meble, to jest twoja wina, że nie zrobiłaś mebli, okej? Meble są ważniejsze w domu niż choinka. Chyba że śpisz na choince, to okej. Ale mogłaby trochę kłuć, więc pewnie byłoby niekomfortowo. Zresztą w tym domu też nie ma mebli, za to jest pełno żelaza, to jakby co można sobie skraftować jakieś żelazne meble, nie? Wiadomo, tam żelazna szofa zawsze na propsie, tak samo jak żelazny stolik tutaj będzie z przodu. No i taki stan rzeczy powinien być od początku.
Ten domek w ogóle wygląda, jakby był zrobiony z Lego, co nie?
Całkiem kozacko, lecimy dalej! A szalona nadal mi tutaj goni za tą choinkę. Ej, no umowa to umowa, nie zrywaj jej teraz, dobra? Nie oddam ci żadnej choinki, ja ci nic nie zabrałem, to była tylko pożyczka za to, że ci zrobiłem meble, wiesz? Chociaż wiesz co, szalona, oddam ci tę choinkę, jeśli usuniesz tego McDonalda. Jedyna rzecz, czego mi brakuje, to McDonald jeszcze w tej serii. O nie, w środku też jest cały zrobiony. Kasjer numer trzy, kasjer numer dwa, kasjer numer jeden, chleb, jedna sztabka żelaza. Od kiedy można kupić chleb w McDonaldzie? Ryba, o, rybę też można kupić w Maku, okej. Mam nadzieję, że to nie są dorsze, bo dorsz nie może zabijać, nie? Do góry piękne kolejne pięterko. No i normalnie Mac pierwsza klasa. Znaczy cieszyłbym się, gdyby nie fakt, że ten McDonald's został zrobiony z mojego domu. Goiczek, ja tu miałem mieszkać, a ty zrobiłeś tu jednego wielkiego Maka. O, teraz nadszedł czas na Bigosa! No siema stary, co to za domek? O, szynka, okej. I piwnica, jeszcze lepiej, no dobra. Schron na bigos, okej. I jak żelazny zacznie śpiewać? Dzięki, nie podoba ci się moje śpiewanie? Nie, to jest szalona! Ona mnie nadal goni za tą choinkę, daj mi spokój! Ej, a to faktycznie jest bigos, o kurde. Nieźle stary, jestem ciekaw, jak tam robisz ten bigos, spróbujmy go. Słaby jest, nie, nie postarałeś się zbytnio. Ale może to ja wziąłem jakąś wadliwą sztukę, nieważne. Ważne jest to, że mamy tutaj jeszcze drugie piętro, a na nim różowe kanapy z ciastami! Ale trochę przeraża mnie ta podłoga, wiesz? Wydaje mi się na przykład, że moja babcia by już tu nie weszła. Tak samo jak połowa społeczeństwa, która boi się wysokości. Ale sam domek wygląda przekozacko, serio, zrobiłem z niego mega chatę. Ej, ja wiedziałem, że masz na ogródku stracha na wróble? Spoko, nie? Przynajmniej nie oberwą żadnych tam owoców, chociaż nie masz żadnych roślin tam, nieważne. Lećmy już do kolejnej pracy, mój mózg nie wytrzymuje. Ale co tu się dzieje, to jest mega dobre pytanie. Czy ktoś może wytłumaczyć mi chociaż jedną rzecz z tej działki? To jest chyba jakiś jednorożec, to jest to i to i akurat to już wiemy, ale punktem kulminacyjnym jest środek. Co tutaj się dzieje? Bambusy do palenia. O! Te itemy nie powinny w ogóle istnieć, nienawidzę ich, dobrze, pasuje. Ja bym tu jeszcze wrzucił diamenty i złoto, bo te itemy nie powinny w ogóle istnieć. Tylko żelazo! Hashtag team żelazo! Chociaż z drugiej strony, żeby zenchantować sobie żelazne itemy, trzeba mieć diamenty dwa, żeby zrobić enchanting table, więc no niech będzie, jednak dwa diamenty wystarczą. Ziomek, co tutaj robi strach na wróble? Dlaczego w każdym domu jest strach na wróble? Mam pewien pomysł, co mogę z nim zrobić, wiecie? Z takimi strachami na wróble robi się jedną rzecz, a dokładniej żegnam cię, panie strachu na wróble, było super, naprawdę. A my lecimy do ostatniej pracy na tym odcinku, zbudowanej przez Pichaczka! Co za wielki wieżowiec, to jest dosłownie największa praca, jaką tutaj widziałem. I co tam jest w środku? A, nic w środku, okej. <laughs> Ale od zewnątrz przyznam, że wygląda superancko. To mogłaby być siedziba firmy Dorsz S A, co nie? Siedziba firmy Dorsz S A, jak mówiłem, tak zrobiłem. Także jeśli chcielibyście pracować w firmie Dorsz S A, zostawcie koniecznie komentarz, która z tych dziesięciu prac była według was najlepsza. Ale to nie wszystko, ponieważ musicie jeszcze obczaić mój sklep z koszulkami, do którego linka macie w pierwszej linijce opisu. Zapraszam was mega serdecznie, bo koszulki są przepickie. Ja sam swoją mam właśnie teraz na sobie i powiem wam, że jest kozacka. Zostawcie suba, zostawcie łapkę, a my widzimy się już jutro o piętnastej trzydzieści. Siemandero!
O, hej, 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 widzę, że chciałeś kliknąć krzyżyk teraz, ale nie, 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 jeszcze nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Przed sobą masz teraz dwa odcinki, nie? Ten po prawej to jest ostatni odcinek z tej serii, e, a ten po lewej to inny, losowy odcinek z mojego kanału, więc jeśli nie widziałeś tego po lewej, a raczej go nie widziałeś, to obczaj go. Byłoby super, ziomek, wiesz? Naprawdę byłoby super.